<clears throat> Elo ziomy. Dzisiaj wam pokażę, jak pisać graffiti. Trochę oderwane od moich kanałów, od filmików z mojego kanału, przepraszam, przejęzyczyłem się. Powiedz, po dwóch latach powracam w trochę alternatywnym stylu, ale dobra. <clears throat> Oto prezentacja zeszytu. <clears throat> Love is the, in the air. To mi się kojarzy z filmami NASA. Trochę. <clears throat> Oto kolekcja moich graffiti. Trochę rockowych jakby. Alan. <laughs> I taką jakby postać. Może was przestraszyć albo nie. Ale to jest mój projekt. <clears throat> To więc zaczynamy. <clears throat> Zwykłe A. <clears throat> Przekształcamy na takie A. Możemy dodawać sobie jakieś strzałki albo kółeczka. To związane z moim nowym stylem. L A N. <clears throat> Mam sentyment do tej techniki, bo to jest moja pierwsza technika graficiarska. Zacząłem tam dwa miesiące temu. To było takie proste. A teraz się uczę czegoś nowego, nowych proporcji i tak dalej. Przekrzywiać litery. Na pierwszym możemy dać strzałkę, a drugim możemy dać N. Taki stop. Mamy kredki, dosyć jasny. <clears throat> I black. <clears throat> Zapomniałem strzałki. Taki podkreślik, to jest taki dodatek. To więc siemaneczko, bawcie się dobrze, jego Ironmana dwa. Następny cykl będzie w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej.